Ja zwykła dziewczyna z nieznanego miasta. Do matki słyszę awantury i krzyki. Patologiczna rodzina to prawda. Najbrzydszy wygrał, zaniedbana to ja. Lecz dobre mam serce, jak żadna. To nie moja wina, biedna, brak pieniędzy. Na luksus jak doczepiona rzęsy. Matka o mnie nie dba wcale. Zobaczyłam cię we śnie, ma 1000 posiadłości w każdym mieście. Ta kobieta znają ją wszyscy na świecie. Piękna, bogata, podobna zła serc wiara. Ma majątek nie z tej ziemi stać ją na to, by kupić wszystko. Myślała, że nawet miłość dziewczyny serce. Bałam się, że mnie zrani, lecz ty byłaś delikatna. Kupiłaś mi bukiet z kwiatów lawendy. Pomyślałam, nie pasuje do niej. Jaka szkoda. Kobieta starała się o moje względy. Spotykałam się z nią codziennie. Pokochałam cię szczerze. To prawdziwa historia, tak? Chciałam wszystko, co mam, tobie dać. Tylko co przecież taką damę jak ty na wszystko stać. Biedna, pieniędzy nie mam ani grosza, bez pracy też brak. Nie mam jak zarobić na uśmiech królowej takiej jak ty. Nędzna pisarka piosenek ze mnie, ty. 1000 tekstów to wszystko, co mam. Świat jest okrutny, to cała prawda. Ziemia gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych, z talentem i bez talenci. To nazywa się głupia klasa najlepszych i najgorszych. Nikt nie rozumie miłości. Niektórzy ludzie uważają, że takich jak ja za słabych, bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają. Muszę to wytrzymać, nie wstydzę się tego, że jestem inna. Bo wiem, że w głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna. To ja anioł z zasadami, płonącymi łzami. Zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Świat jest okrutny, to cała prawda. Ziemia jest gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych, z talentem i bez talenci. To nazywa się głupia klasa najlepszych i najgorszych. Nikt nie rozumie miłości, niektórzy ludzie uważają takich jak ja za słabych. Bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają. Muszę to wytrzymać, nie wstydzę się tego, że jestem inna. Bo wiem, że w głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna, to ja anioł z zasadami, płonącymi łzami. Zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Zaprosiłaś mnie do swoich przyjaciół. Na pewno im się spodobasz. Chociaż się bałam, tak grubo mnie zaciągnęła. Przywitali mnie uprzejmie uśmiech. Do ucha do ucha wyglądały jak gwiazdy te panny, gdy tylko Dario doszłam, słyszałam, jak mi gra do kwerii, to było okrutne.
Moja partnerka nic o tym nie wiedziała. Miła dziewczyna, odpowiedziałam prawdę. Tak naprawdę zostałam przez Ferrari krytykowana. Później do niej jedna zagadała. Będę dla ciebie dobrą dziewczyną, zostawiam, zyskujesz na mnie. Znajdź na ładniejszą dziewczynę. Wypieprzaj, odpowiedziała do mnie cała zapłakana. Przez ta suka cię obrażała. To szefa i szefowej na kuracji mnie zaprosiła. Moja przyszła żona mówiła z dumą w głosie, ani z ciężkim charakterem, zarozumiałą twarzą, elegancko ubrana. Wypowiedzenie z podpisem dała. Twoje koleżanki z pracy mówią prawdę, że to żebraczka. Naiwna Dona będzie twoją przyszłą żoną, to nie dopasujesz do naszego zespołu. Idź od nas, spadaj. <clears throat> W ich potworach dobrego serca brakowało. Popłakałem się jak nigdy i uciekłem od niej. Świat jest okrutny, cała prawda. Ziemia gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, wszystkich pięknych. Z talentem i beztalenci to nazywa się głupia krasa, najlepszych i najgorszych. Nikt nie rozumie miłości, niektórzy ludzie uważają takich jak jest słabych, bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają. Muszę to wytrzymać i wstydzać tego, że jestem inna. Wiem, że głębi serca dobra ze mnie dziewczyna, jestem grzesznikom przeciwna. Ta ja anioł z sadami płonącymi łzami. Zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Świat jest okrutny, cała prawda, ziemia jest gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych, z talentem i beztalenci nazywa się głupia krasa najlepszych i najgorszych. Nikt nie rozumie miłości, niektórzy ludzie uważają takich jak ja za słabych, bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają. Muszę to wytrzymać i wstydzać tego, że jestem inna. Wiem, że głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna, to ja anioł z sądami płonącymi łzami. Zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Pobiegła za mną. Za późno, sama tego nie rozumiem. <clears throat> Powiedziałam tylko do niej, kocham cię, ale jestem biedna. Lepiej z tobą zerwę, ponieważ do ciebie nie pasuje. Przeprowadziłem się, zmieniłam adres, by mnie nie odnalazła, ryczona przez cały czas tam, gdzie ja jestem, powracała. Kiedyś stała pod drzwiami, czy ją poszedł do pokoju, minęło 7 lat, a ja myślałam tylko o niej. To taka dobra kobieta z włosami koleżanki z pracy i szefowa. Kochałam ją, moim zdaniem była najdobrzejsza. Tylko bogactwo i słowa zaćmiły jej oczy. Niektórzy ludzie potrafią być okrutni, to był słoneczny dzień. Ujrzałam ukochaną Ziną, miała na rękach małą córeczkę anioła, obok niej tę koleżankę. Biała zołza nie pasowała do niej, to wiem na pewno. Szefowa mówiła, stanowić idealną parę, ja starałam się. Ja stałam tam, cała we łzach, kochanie, miałaś być moja. Znam swoją wartość, tak wiem, jestem najgorsza. Nie znaczę nic, bo nie mam pieniądze. Przestałam wierzyć w miłość, bajkę opery królewnie. Mówiłam prawdę, niestety. Wygrałam miłość nie z uczuć, a śrub bez żadnych uczuć. Rona potrzebuje pieniędzy.
Świat jest okrutny, cała prawda, ziemia gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych. Talentem i beztalentem nazywa się głupia krasy najlepszych i najgorszych. Nikt nie rozumie miłości, niektórzy ludzie uważają takich jak ja za słabych. Bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają, muszę to wytrzymać, nie wstydzę się tego, że jestem inna, bo wiem, że w głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna, to ja anioł z sadami płonącymi łzami, zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Świat jest okrutny, to cała prawda, ziemia gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych, z talentem i beztalentem nazywa się głupia krasy najlepszych i najgorszych, nikt nie rozumie miłości. Niektórzy ludzie uważają takich jak ja za słabych, bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają, muszę to wytrzymać. Nie wstydzę się tego, że jestem inna, bo wiem, że w głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna, to ja anioł z sadami płonącymi łzami. Zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Świat jest okrutny, ale cała prawda, ziemia gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych. Talentem i beztalentem nazywa się głupia krasa najlepszych i najgorszych, nikt nie rozumie miłości. Niektórzy ludzie uważają takich jak ja za słabych, bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają. Muszę to wytrzymać, nie wstydzę się tego, że jestem inna. Bo wiem, w głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna. To ja anioł z sadami płonącymi łzami, zawsze dobra pomimo dramatycznego życia. Świat jest okrutny, to cała prawda. Ziemia gorsza niż piekło, mówi osoba nieznana. Jest podział na bogatych i biednych, brzydkich i pięknych, z talentem i beztalentem nazywa się głupia krasa najlepszych, najgorszych, nikt nie rozumie miłości. Niektórzy ludzie uważają takich jak ja za słabych, bogacze uważają, że biedaki nic nie osiągają. Muszę to wytrzymać i wstydzę się tego, że jestem inna, bo wiem, że w głębi serca dobra ze mnie dziewczyna. Jestem grzesznikom przeciwna, to ja anioł z sadami płonącymi łzami. Zawsze dobra pomimo dramatycznego życia.